Laudetur Jezus Chrystus. Niedawno odbyła się w Tarnowie bardzo ciekawa konferencja zorganizowana przez środowisko tradycji związane z tak zwanym ruchem oporu, czyli Resistance. W tejże konferencji wziął udział arcybiskup Carlo Maria Viganò. Udział zdalny, ale jednak wystąpienie jest tak ciekawe, że chciałabym zwrócić Państwa uwagę na jego treść. Oczywiście, jak zawsze w dokumentacji znajdą Państwo P D F-a i tam będą odnośniki do tłumaczenia, ale także jest dostępna wersja wideo. Na wstępie zaznaczę tylko, że wybrałam trzy fragmenty z dość obszernego wystąpienia, które no, rozpoczyna się bardzo miło takimi komplementami pod adresem polskich katolików. I oczywiście tego Państwu teraz nie będę czytać, bo tu chodzi o to, żebyśmy skupili się na tym, co najważniejsze. A zatem zacznijmy od pierwszego fragmentu. Dzisiaj to przywódcy Kościoła proszą Was o wymazanie tysiąca lat historii ojczyzny w imię inkluzywności, która w innych narodach niszczy ich chrześcijańską tożsamość i przywraca barbarzyństwo. Rozbiór Polski pomiędzy Niemcy i Związek Radziecki, który miał miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy alianci obiecali wsparcie, którego wówczas w zawiniony sposób nie chcieli zagwarantować, zdawał się zostać powtórzony w sferze religijnej trzydzieści lat później, kiedy modernistyczna hierarchia pozostawiła was duchowo rozbrojonych w obliczu coraz bardziej zaciekłego ataku dwóch głównych wrogów Kościoła – liberalizmu i komunizmu, obu zrodzonych z masonerii. Zobaczmy, jak to jest, jak na masową skalę przez dziesiątki lat wmawiano Polakom, jacy to my jesteśmy wyjątkowi, jacy to my jesteśmy lepsi. Ile razy porównywano polską religijność i religijność innych narodów. Prawda jest taka, że wcale nie jesteśmy ulepieni z lepszej gliny, natomiast rzeczywiście tysiącom Polaków wmówiono, że rzeczywiście my jesteśmy lepsi, pobożniejsi, świętsi i tak dalej. A już ta cała sytuacja sięgnęła, no po prostu to są Himalaje absurdu, w momencie, w którym na papieża został wybrany kardynał Karol Wojtyła. I przez bardzo wiele lat, no niestety utrwalał się ten system i to przekonanie, jacy to my jesteśmy fajni. Druga niebezpieczna rzecz wyniesiona z komuny to jest przekonanie, że wierni mają być solidarni z hierarchią. Znaczy w sensie cokolwiek hierarchia powie, To wszystko musi być uznawane za świętą rację. Nie ma mowy o wierności Bogu, bo to połączono jedno z drugim, że Polacy zawsze z Panem Bogiem i Maryją. To znaczy mają po prostu słuchać, co mówią biskupi. I zobaczmy, do jakiego stopnia to zostało utrwalone. Że wierność Bogu i wierność Kościołowi to jest przede wszystkim to, że należy słuchać biskupów. Bez względu na to, co oni mają w swoim, prawda, dziedzictwie z czasów komunizmu, a wiemy, że nie nastąpiło żadne oczyszczenie, mimo iż wiadomo, że przez dziesiątki lat hierarchia, duchowieństwo zdradzali Polaków, zdradzali ludzi powierzonych swojej opiece duszpasterskiej. Zabrano, odebrano nam wszystkim katolicką mszę, a wraz z nią cały skarb duchowości i doktryny liturgii apostolskiej. W jego miejsce zaoferowano wam niczym kawałek spleśniałego chleba rzucony komuś, kto został pozbawiony miejsca przy królewskim stole, ryt splagiatowany od heretyków i zaprojektowany tak, aby ich zadowolić, ze szkodą dla czci należnej majestatowi Boga. Zabrano czystość doktryny katolickiej, aby dać wam kamienie soboru i skorpiony modernistów. A dzisiaj żąda się od was, abyście uznali za naszego wspólnego ojca odstępczego herezjarchę, który zachwaścił kurię rzymską swoimi protegowanymi lub osobami, które kontroluje za pomocą szantażu. Żąda się od was utrzymywania jedności z pierwszym niszczycielem jedności katolickiej, grożąc, że jeśli nie uznacie jego uzurpowanej władzy i jego heretyckiego magisterium, zostaniecie odłączeni od Kościoła katolickiego, do którego to on ewidentnie nie należy, a mimo to ośmiela się twierdzić, że sprawuje nad nim świętą władzę Chrystusa. Zobaczmy, jak sprytnie w miejscu Boga postawiono człowieka. Chociażby przez ten aspekt w reformie liturgicznej, że celebrans jest zwrócony twarzą do ludzi. Niejednokrotnie zresztą za jego zadkiem znajduje się Najświętszy Sakrament, ale przecież jest zasłonięty człowiekiem. Ale to naprawdę nie tylko duchownym odpowiada, dlatego że karmi ich pychę, bo ludzie na nich patrzą. Oni się stali nie sługami, oni są ambasadorami, pełnomocnikami Pana Boga. Dlatego to ich należy słuchać. Ale zobaczmy, ilu dzisiaj świeckich łapie się na lep tego. Dlaczego tak się pchają do tego ołtarza? Bo oni też się chcą ustawić w takiej sytuacji, że oni występują w imieniu Pana Boga. Taka jest istota neokatolicyzmu. Stoimy w obliczu globalnego zamachu stanu, w którym mniejszości zdrajców i ludzi zdeprawowanych udało się wspiąć na szczyt instytucji, dzieląc władzę pomiędzy Deep State, głębokie państwo, w sferze obywatelskiej i Deep Church, głęboki kościół, w sferze kościelnej.
Obaj są posłuszni temu samemu szatańskiemu lobby, tym samym lożom masońskim, tym samym postaciom oddanym złu. I widzieliśmy już okropności, które powoli, ale pewnie stają się od jakiegoś czasu normalnością w waszej ojczyźnie. Włochy, Francja, Hiszpania, Portugalia, Irlandia, wszystkie niegdyś katolickie narody są zakładnikami wywrotowców, którzy nadużywają swojej władzy, aby świadomie wyrządzać krzywdę swoim poddanym. Obywatele są uważani za wrogów państwa, podczas gdy wierzących uważa się za wrogów Kościoła, a ci, którzy ich oskarżają, obnoszą się ze swoimi występkami, ze swoim zepsuciem, szyderczym przekonaniem o bezkarności i iluzją, że już wygrali. Macie do tego hierarchię, która milczy, tak jak milczała we Włoszech, Francji, Irlandii, Hiszpanii, Portugalii i wszędzie tam, gdzie piekielny plan nowego porządku świata mógłby być w jakiś sposób utrudniony przez wiarę i moralność ludu. Macie hierarchię, która milczy. A więc po tych wszystkich komplementach w dalszej części wystąpienia arcybiskup Viganò mówi o tym, jak funkcjonuje nasza hierarchia. Niestety nie inaczej niż hierarchia na Zachodzie. I to, co jest dla mnie zdumiewające, że był czas, kiedy można było obserwować, co się stało z Kościołem na Zachodzie, tak? Jak kościoły opustoszały, jak miliony ludzi straciły wiarę, porzuciły katolicyzm. I zobaczmy, nasza hierarchia nie robi nic, żeby to zatrzymać. Dlaczego? Dlatego, że dla nich istnieje tylko jeden Bóg i to jest ich kariera, ich zajmowanie stanowisk. Zobaczmy, nawet nie mieli odwagi, żeby cokolwiek powiedzieć w sprawie Fiducia Supplicans. Żaden, żaden. Nawet na tym niby zepsutym Zachodzie, jak to nam tłumaczono przez dziesiątki lat, że my jesteśmy pobożniejsi, a oni już porzucili wiarę. Ale tam byli jednak pojedynczy biskupi, którzy głos zabrali. Były nawet episkopaty. U nas nic. Zobaczmy też, że już nawet Jan Paweł drugi jest zapomniany. Znaczy zapomniany w sensie jego nauczania, bo rzecz jasna pomniczki, kremówki, roczniczki i tak dalej, to wszystko dalej jest. Ale jego nauczanie absolutnie tam, gdzie widać byłoby jasną sprzeczność między tym, co robi Bergoglio, a tym, co było w okresie pontyfikatu Jana Pawła drugiego, to to się już kompletnie przemilcza. Dlatego warto przekazywać dalej informacje tego typu właśnie treści, jak te, które wygłosił arcybiskup Carlo Maria Viganò, i do tego bardzo zachęcam. Oczywiście zachęcam też do subskrypcji, do zajrzenia do opisu filmu. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.